Word formation. Słowotwórstwo. Law. Prawo. Zwróćmy uwagę, że w wersji amerykańskiej ten wyraz czytamy law, bardziej przez A, oraz w wersji brytyjskiej law, bardziej przez O. Rzeczownika prawo nie wymawiamy w sposób low, ponieważ to już zupełnie inny wyraz. Low oznacza niski.
Lawyer.
Prawnik. Outlaw. Człowiek wyjęty spod prawa. Lawless. Nieprzestrzegający prawa. Lawlessness. Bezprawie. Lawful. Legalny. Unlawful. Nielegalny. Lawfully. Legalnie. Unlawfully. Nielegalnie. Przetłumacz wyrazy.
Lawyer.
Prawnik. Outlaw. Człowiek wyjęty spod prawa. Lawless. Nieprzestrzegający prawa. Lawlessness. Bezprawie. Lawful. Unlawful. Legalny, nielegalny. Lawfully. Unlawfully. Legalnie, nielegalnie. Jak powiesz po angielsku prawnik?
Lawyer.
Człowiek wyjęty spod prawa. Outlaw. Nieprzestrzegający prawa. Lawless. Bezprawie. Lawlessness. Legalny, nielegalny. Lawful. Unlawful. Legalnie, nielegalnie. Lawfully. Unlawfully. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za czas wspólnej nauki. Do usłyszenia. Cześć.